Nie mogłam się
No cześć, witam Was dzisiaj w wyjątkowym odcinku, który, miejmy nadzieję, zapoczątkuje nową serię na moim kanale. Musicie mi wybaczyć dzisiejszą ekscytację, ale pomysł urodził mi się już w zeszłym roku. Niestety z wiadomych względów byłam ograniczona, no ale lecimy z tematem. Wielokrotnie mówię Wam o tym, że moda nie ma żadnych barier, ograniczeń i musimy tak ją właśnie postrzegać. Przede wszystkim nie ma ograniczeń w kontekście rozmiarów. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym z moim wyjątkowym gościem, którego za moment poznacie, będziemy na luzie przymierzać i komentować sukienki, które zamówiłam. Sukienki mają różne fasony, także no jestem bardzo ciekawa, co nam z tego wyjdzie. Gosia, zapraszam Cię!
Cześć! Jest mi ogromnie miło wziąć udział w odcinku. Już nie mogę się doczekać.
No ja też powiem Ci. W ogóle może powiemy widzom, jak to się stało, że stoimy tutaj w dwie, bo widzieliście takie odcinki z gośćmi, ale zwykle był to Dawid albo Gust, także teraz macie <laughs> przy okazji możliwość poznać kogoś zupełnie nowego, nową twarz. Myślę, że Gosię polubicie tak bardzo jak ja. Może pamiętacie, jakiś czas temu rzuciłam Wam takie zapytanie luźne na Insta, że poszukuję osób, które chciałyby gościnnie wystąpić w odcinku. No i pojawiły się tam jakieś zgłoszenia i Gosia, wydaje mi się, że śmieszkowo wysłała mi wiadomość.
Tak, zdecydowanie. Jednak jestem tu, stoję przed Wami.
Tak jest, jesteśmy. Gosia się w ogóle chyba nie spodziewała, że wiecie, ta sytuacja cała będzie miała taki finał, ale ja się z tego bardzo, bardzo cieszę. Gosia jest mega utalentowaną fotografką, która wykonuje sesje i ślubne, i indywidualne, ma takie bogate portfolio, które Wam podlinkowuję w opisie pod tym filmem. Musicie koniecznie wbić, jeśli nie, to Wam tego nie daruję. <laughs> No, także coś jeszcze? A, jeszcze coś chciałyśmy powiedzieć. My z Gośką w ogóle poznałyśmy się przez internet, jak to bywa w większości w obecnych czasach. Gosia zaproponowała mi sesję zdjęciową, a z racji tego, że zbliżał się termin naszego eventu charytatywnego, to zapytałam Gosi, czy nie chciałaby zrobić zdjęć i she said yes! <laughs>
<laughs> Ale też historia nasza tu się zaczęła troszkę wcześniej, bo ja też Cię wcześniej obserwowałam i pamiętam, że dodałaś tutaj pierwszą jakąś zajawkę ze studia i ja wtedy pierwszy raz napisałam, że kurczę, fajne zdjęcia by tu były, a jakiś czas później właśnie odezwałam się o sesję i zaproponowałaś udział w evencie
O proszę. A to tego nie pamiętam.
Dobra, słuchajcie, bez przeciągania, bo tych kiecek do mierzenia jest naprawdę sporo. Co, lecimy z tym?
Oczywiście, lecimy.
Okej, mamy na sobie już pierwszą kieckę. Sukienka została zamówiona na ASOS. Nie pamiętam dokładnie, jaka to marka, ale wszystkie linki w ogóle znajdziecie w opisie pod tym odcinkiem.
Już powiem na starcie, że ta mi się bardzo podoba i ja tu mam jeden komentarz do Oliwii. Słuchaj dziewczyno, idziesz do domu po prostu. <laughs>
<laughs> Nie no, idziesz do domu!
Więc słuchajcie, naprawdę podoba mi się na mnie i na Oliwii też mi się bardzo ta sukienka podoba, ale wygląda też chyba zupełnie inaczej, co?
<laughs> Wygląda zajebiście.
I na nas obu.
Wiesz co? Troszkę inaczej, powiedziałabym, że nie zupełnie inaczej. To jest też kwestia tego, jak to wystylizowałyśmy, bo Gośka ma bardziej taką opcję wyjściową, ja casualową.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast jeśli chodzi o to, jak wyglądamy w lustrze, bo się obczaiłyśmy, to mówię, kurde, sister from another mother. <laughs> Nie, mega.
Tak. <laughs>
W ogóle Gosi tak pięknie pasuje kolor tej ekoskórki, bo ma odcień właśnie taki odrobinę rudości właśnie na włosach.
Tak, kolor jest w ogóle rozjaśniany trochę. Mhm.
Mi z kolei wydaje się, że pasuje do mojej karnacji, ale girl, nie? Jest zajebiście.
Ale w ogóle generalnie nie spojrzałabym na tą sukienkę, szczerze mówiąc, na wieszaku.
Mhm. A czemu?
Na pewno podoba mi się kolor, ale to, co jakby miałam obiekcję, to to, że jakby ja się zawsze boję tych guzików, że jednak przy troszkę większym rozmiarze te guziki mogą się rozchodzić, że często na przykład mam tak, że przymierzam takie sukienki, ale one jakby niekoniecznie pasują, często te guziki się rozchodzą i tak, tak.
Mhm. Znaczy ja mam ten problem na biuście z takimi koszulowymi fasonami, to no zawsze, zresztą mówiłam Wam o tym nieraz, ale tutaj Ci pięknie leży i już widzę, że Gosia zastosowała super myk.
Mhm. Tak.
Tutaj sobie rozpięła, dekolcik mamy, super się układa i ty cwaniaro, sobie ten rękaw podciągnęłaś.
Tak, rozpięłam. Mhm. Tak, tak, trochę właśnie sobie podciągam.
W ogóle skóra jest bardzo mocno trendy na ten sezon ponownie, więc taką sukienkę na 100% byście wynosili.
Tak.
Mi się u Ciebie najbardziej podoba to, że ona ma idealną długość. Kończy Ci się odrobinę przed kolankiem, przez co no, wygląda zamiotła.
Mhm, tak.
Dodatkowo super opcja z opuszczoną linią ramion, to dodaje takiego fajnego looku oversize, przez co ta sukienka nie jest taka nadęta, wiecie, idealnie dopasowana, tylko ma to coś.
Mhm. Ale ja na przykład, jeśli mam wybór w zimę, czy nawet wiosną, czy jesienią założyć rajstopy, to raczej stawiam na cienkie czarne. A te w ogóle są moje ulubione.
Mhm, a to jest bardzo ważne.
Naprawdę polecam patrzeć na takie.
A jaka to jest marka?
To jest Merlin, chyba tak?
To co, chyba jesteśmy na tak, nie?
Tak, jesteśmy zdecydowanie na tak.
Oh yes! To co, lecimy z drugą kiecką.
Tak.
Jest to coś koszulowego, no bo tamta to była trochę sukienka koszulowa zapinana na guziki od góry do dołu. Ta też, ale jest zupełnie inaczej skrojona. Jeśli chodzi o materiał, no to jest to taka bawełna koszulowa, bardzo dobra, powiedziałabym. I spójrzcie tylko, jak ona fajnie się układa akurat u Gosi, bo powiem Wam, że jak ja na siebie spojrzałam, to czuję się troszkę przytłoczona.
Tak, zdecydowanie.
To jest ten fason sukienek, za długie rękawy, troszkę dziewczyny tutaj stwierdziły, że jak w takiej koszuli nocnej, ale no koszule XXL są bardzo modne, w szczególności w tym sezonie, jednokolorowe i <laughs> myślę, Gosia, że ta kieca zostaje u Ciebie, bo wyglądasz obłędnie.
Też tak myślę. Bardzo mi się podoba właśnie to, że ona tu jest tak fajnie zakładana, że gdzieś tam tutaj ten brzuszek, który jest, można sobie w fajny sposób na pewno ukryć, więc dziewczyny, które mają gdzieś tam z tym problem i chciałyby to zatuszować, słuchajcie, to jest sukienka po prostu dla Was. Ona fajnie tutaj podkreśla tą talię. Z drugiej strony, mimo że ona tutaj jakby nie ma żadnego guzika dodatkowego, jest tylko ten guzik, to ona jakby trochę w niej tutaj też pochodziłam i naprawdę super.
Mhm, tak. Widziałam, że się czujesz bardzo komfortowo w niej, no.
Tak, czuję się. A najbardziej mi się jakby podoba tutaj z tej strony, że to marszczenie tutaj tak fajnie troszkę kamufluje. No i myślę, że to jest sukienka do wystylizowania po prostu na milion różnych sposobów.
To mi się też bardzo podoba, to marszczenie robi w ogóle tutaj super zabieg, pięknie Ci podkreśla kształty. No i też chciałabym zwrócić uwagę tutaj na górę, bo tak naprawdę nie mam tutaj żadnego zapięcia, więc nie musimy się bać o to, że będzie nam się tutaj cokolwiek ciągnęło.
Tak.
Z drugiej strony, a to jest materiał, który mógłby mieć tendencję do tego. Z drugiej strony możemy sobie wyregulować, czy chcemy mieć bardziej zabudowany dekolt, czy chcemy, żeby on był tutaj bardziej otwarty. Akurat u Ciebie mi się taki otwarty bardzo podoba.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie bardziej. No i myślę, że długość też jest idealna, jeśli ktoś gdzieś tam ma kompleks troszkę większych ud, to myślę, że to też fajnie zrobi. Łydka, kolano jest na wierzchu, więc jest dobrze.
Ale dzisiaj się nie skupiamy, słuchajcie, na kompleksach, bo różne fasony, moda jest naprawdę dla wszystkich, nie ograniczamy się.
Dokładnie. Ale słuchajcie, trzeba znaleźć coś, co po prostu dodaje nam tej pewności siebie, bez względu na wagę, proporcje, właśnie tak jak w ostatnim odcinku też mówiłaś, typy kolorystyczne, rozmiary, sylwetki, że każdy może znaleźć coś, co po prostu jak wejdzie, to po prostu jest wow, tylko przez to, że od niego bije ta pewność siebie.
Typy sylwetki. Taki blask, nie?
Tak, taka charyzma.
Tak jak od Gosi. To jest, słuchajcie, temat rzeka. W ogóle zaproponowałam Gosi wzięcie udziału w live'ie, takim pogadankowym, o pewności siebie, o rozmiarówce, o tym, w czym się dobrze czujemy, co odbiera nam tą pewność siebie i to wysokie poczucie własnej wartości. Gosia wstępnie wyraziła chęć, ale jeśli dacie taką dodatkową zachętę pod filmem, to myślę, że nie zaszkodzi. Kieca już na nas, bardzo dziewczęca.
W ogóle jak ją zobaczyłam w asortymencie H&M-u, to mówię, kurczę, muszę ją zamówić, bo ona jest dość specyficzna. Mamy tu wycięte plecy. Jest to krój, który gdzieś tam wiem, że Gosia lubi, bo jest to sukienka, która ma tutaj gumkę na talii, ma taki dekolt, jest odcinana w pasie.
Tak.
No i mówiłaś, że się idealnie, super się czujesz w takich fasonach.
Tak, ja w ogóle mało jakby fasonów przymierzam, ale taki fason właśnie z gumką w talii to jest zdecydowanie to, co najbardziej lubię. Tutaj też jest fajnie podkreślony dekolt i szyja. Z plecami bywa różnie, zależy też jaka dziewczyna w czym się też czuje, bo tutaj nie oszukujmy się, musi być specjalna bielizna albo najlepiej bez bielizny. Jeśli są dziewczyny, nieważne w jakim rozmiarze i czują się, żeby założyć tą sukienkę bez bielizny, to jak najbardziej myślę, że tutaj nic nie prześwituje.
Tak, mamy tutaj taką podszewkę białą, wprawdzie na rękawkach już nie, co jest uważam bardzo fajne, ale tutaj jest podszyta, więc spoko.
Myślę, że tak. Tak. Mhm.
Tylko jak dla mnie jest w ogóle jeden wielki problem tej sukienki, bo jeśli mamy większy biust, chcemy, żeby on był w jakiś sposób okiełznany, przytrzymany, no to w tym momencie musimy zastosować albo taki stanik samoprzylepny, albo taśmy, które nam tutaj cokolwiek podniosą, bo nic nam tutaj kompletnie nie trzyma.
Mhm.
Sukienka jest wiązana na dekolcie z tyłu.
Mhm.
Tutaj mamy jedną wielką dziurę. Mi odstaje nie wiadomo co tutaj z tyłu. Tobie akurat układa się przepięknie na plecach i faktycznie masz takie ładne, ładne wycięcie.
Mhm. I jeszcze tutaj rozmawiałyśmy poza kamerą, że warto ograć też plecy, jeśli chodzi o stanik, na przykład tą sukienkę przeznaczyć na wyjście na plażę. I wtedy myślę, że nie trzeba się aż tak bardzo przywiązywać, że ta dziura z tyłu musi być jakby, muszą być gołe plecy.
Na przykład.
Absolutnie możemy pod to założyć co tylko chcemy, jeśli znajdziemy jakiś fajny stanik z koronką.
Też spoko.
Dlaczego go nie założyć? Są takie opcje właśnie fajnego zapinania z tyłu.
Poza tym, jak są na przykład biustonosze typowo wiązane i u góry, i tutaj pod biustem, to możemy sobie to wiązanie ściągnąć odrobinę niżej.
Tak, niżej.
Przytrzyma nam to fajnie biust, cyc będzie dobrze wyglądał, a przy tym, no kurczę, ten dekolt na plecach też będzie fajnie wybrzmiewał, no ale tutaj dobór bielizny jest zdecydowanie kluczowy. Mi ta sukienka zdecydowanie bardziej podoba się na tobie niż na mnie, dlatego irytuje mnie niezmiernie postrzeganie sylwetek i to jest coś, co ja będę powtarzać cały czas. Dlaczego kiedyś figura klepsydry została uznana za sylwetkę idealną? O co w ogóle chodzi? Znając swoje ciało, jesteśmy w stanie dobrać dla siebie ciuchy, w których wyglądamy zajebiście i w których przede wszystkim tak się czujemy.
Każdy ma prawo do swoich wyborów, każdy ma prawo do swoich upodobań, każdy ma inne, więc trzeba się szanować. Jeśli ktoś czuje się źle w jakiejś sylwetce, To dlaczego miałby tego nie zmienić? Tylko dlatego, że jakiś typ sylwetki, nawet rozmiar jest modny, nazwijmy to tak, to nie znaczy, że mamy za tym podążać. Podążajmy za swoim zdrowiem. Ja na przykład ostatnio bardzo podążam za swoim zdrowiem i na pewno to będzie się wiązało też z jakąś utratą wagi.
Bądźmy po prostu dla siebie wyrozumiali, szanujmy siebie nawzajem, ale też swoje ciało.
Tak.
Idziemy w imprezowe, sylwestrowe klimaty, chociaż teraz cekiny nosi się też na co dzień, ale no chyba aż tak cekinowe kiece o takich fasonach niekoniecznie.
Tak. I krótka przede wszystkim.
Jak się czujesz, Gosia, w tej sukience?
Czuję się ok, aczkolwiek znowu tu jest ten problem trochę, że ten dekolt się delikatnie rozchodzi. Myślę, żeby było lepiej, gdyby ten rękaw był taki jak u Ciebie, jednak trochę luźniejszy i on obecnie mi mocno ciągnie i podejrzewam, że gdybym położyła rękę na biodro, to coś tam mogłoby wyskoczyć, a tego nie chcemy. I długość przede wszystkim. Myślę, że mogłaby być troszkę dłuższa.
Mi się akurat długość u Ciebie podoba. Obawiałam się co do siebie, bo jak zobaczyłam na tą kiecę, mówię, oh my god, będzie cienko, nie wiem, czy mi w ogóle zakryje tyłeczek, ale jest naprawdę spoko. Ale już Wam tłumaczę, bo faktycznie nie mamy identycznych fasonów, z tego względu, że bardzo zależało mi na tym, żebyśmy przymierzyły obydwie cekinowe, takie wyjściowe sukienki, koniecznie kopertowe i to były dwa najbardziej zbliżone do siebie kroje, jakie udało mi się znaleźć w internecie.
Tak.
Tutaj mamy fajny ściągacz u Ciebie, więc ona się ekstra dopasowuje.
Tak, to zdecydowanie fajnie się sprawdza.
Kopertowy fason robi po prostu cudo tutaj z kształtami. Jest fajnie tutaj wyprofilowany rękawek, ale co więcej, Gosia ma świetny, taki głębszy dekolt na plecach, co mi się też bardzo podoba.
Prezentuję.
Tak.
<laughs>
Ja tutaj akurat przy tej sukience nie mam tego dekoltu, z kolei u mnie jest pasek, który też moim zdaniem fajnie tutaj zagrał.
Tak.
I na ten moment czuję się chyba w tej sukience najlepiej ze wszystkich, chociaż widzę jej jeden poważny tutaj mankament. Odwija się ten materiał, co nie do końca mi się podoba. No i przy tańcu faktycznie może tutaj być widać zbyt dużo, ale no, u Ciebie mi się też bardzo podoba.
Ale wygląda super, naprawdę. Do zdjęć na pewno będzie wyglądać rewelacyjnie.
I tutaj złoto u Ciebie też bardzo ładnie współgra z Twoją urodą. Narzuciłyśmy na siebie skórzane marynarki, które nadały właśnie takiego wyjściowego, wieczorowego, imprezowego klimatu całej stylizacji. Pamiętajcie, że na przykład niektóre rzeczy, gdy je przymierzacie, one mogą nie wyglądać tak dobrze, jak wtedy, gdy je czymś podkręcicie i to się nazywa stylizacja. Czyli dopełnienie jednej rzeczy innymi elementami. Spójrzcie, co tutaj nam się dzieje.
Zupełnie coś innego.
Od boku też to bardzo fajnie wygląda, nie?
No.
Jednak ta sukienka trochę tu od dołu wystaje. Też to chyba troszkę nogi wysmukla.
Mhm.
A teraz ja Ci powiem bardzo śmieszną ciekawostkę, że zanim tu przyjechałam, Ty parę dni wcześniej robiłaś jakieś takie porównanie, że co byśmy wolały, czy lubimy jakieś stylizacje.
No, słucham. No.
I tam była skórkowa marynarka. I ja zaznaczyłam, że mi się nie podoba i mówię, błagam, żeby Oliwia na odcinek nie wzięła skórkowej marynarki.
Już się boję.
I wiecie co? Jak już do czegoś się ją założy, to ona naprawdę może fajnie wyglądać, więc
To zrobiłaś mi dzień w tym momencie.
tak.
Kurczę, jest sukces.
Udało się.
<laughs> Jest.
Accepted.
Pora na kolejną sukienkę, tym razem jest to kiecka z Laurelli. Ja nie ukrywam, że jak ją zobaczyłam na stronie internetowej.
Ja również.
A proszę. I ma w ogóle ładne kolorki, ten motyw taki, no tutaj mamy księżyc, jakieś oko, mega, naprawdę super to wygląda.
Tak.
Mi, jeśli chodzi o profil Laurelli, bardzo podoba się to, że tam pokazują te kiecki na różnych dziewczynach i każda z nas może się tak naprawdę utożsamić z którąś z nich, bo mają i jakieś tam inne kształty, i inne fryzury, inny kolor włosów. No i ja wiedziałam, że te kiecki, po prostu wiedziałam, że będą wyglądać na nas super. I nie pomyliłam się, bo ta sukienka podoba mi się bardzo mocno na tobie, ale też podoba mi się na mnie i widzę jej taki jeden główny minusik, jakim jest to, co tutaj się dzieje, czyli widać ten biustonosz, rozchodzi się odrobinkę.
Tak, zdecydowanie. Mi się ta sukienka bardzo podoba. Przede wszystkim podoba mi się rękawy i tutaj taki protip dla dziewczyn, które lubią pozować do zdjęć i też dla fotografów. Słuchajcie, ta sukienka będzie wyglądać nieziemsko na każdym zdjęciu. Chodzi o noszenie. To na pewno ten dekolt gdzieś tutaj na pewno troszeczkę przeszkadza.
To jest problematyczne.
Można gdzieś go spiąć, ja teraz mam osobiście spięty, aczkolwiek jak założyłam tą sukienkę, to mówię spoko, mogę pod nią założyć nawet jakąś delikatną halkę, czy jakiś top.
Tak, top. Super opcja taka praktyczna, jeśli chodzi o tą sukienkę, to wiązanie. Ją się przeciąga po tej stronie, obwiązuje, więc można sobie bez problemu dopasować obwód. I tak jak ja mówiłam Wam, że mam zwykle problem z tym, że coś mi tutaj odstaje, no to bez problemu byłam sobie w stanie ją związać tak, żeby ona leżała tak, jak powinna. To samo, co mi się podoba jeszcze bardziej u Ciebie niż u mnie, bo u mnie nie widać tak tego rozcięcia na nodze, a u Ciebie uważam, że znajduje się to w idealnym miejscu i nadaje całości takiej fajnej lekkości. To tyle, dobrnęłyśmy, a Wy dobrnęliście z nami już praktycznie do samego końca. Mamy naprawdę głęboką nadzieję, że wyciągniecie z tego wszystko, co najlepsze. Mam nadzieję, że jakieś kiece wpadły Wam w oko, że wyhaczyliście jakieś tipy dla siebie, bo w sumie na tym nam najbardziej zależało.
Z czego ja się bardzo cieszę, to że ten temat body shaming, body positivity, dużo się obecnie o tym mówi i absolutnie nie powinien być to temat tabu, dlatego rozmawiajmy o tym, a myślę, że pójdzie to wszystko jeszcze w lepszym kierunku. Gosiu, ja bardzo chciałabym Ci podziękować za udział w dzisiejszym odcinku, naprawdę.
Mi również było bardzo miło i naprawdę, słuchajcie, obserwujecie naprawdę autentyczną osobę i naprawdę, Oliwia, bardzo mi pomogłaś tutaj w otworzeniu też jakby troszkę horyzontu na te, żeby jednak nie przywiązywać się do tych typów sylwetki.
Jezu. Gosia, przepraszam, że Ci przerwę, ale ja mam nadzieję, że to jeszcze nie jest koniec. <laughs> Jeśli chcecie Gosię w dalszych odcinkach, zróbmy z tego serię, czekamy na Wasze komentarze, piszcie.
Też mam taką nadzieję.
Piszcie, co w ogóle chcielibyście, żebyśmy mierzyły, to namówię Gośkę. Dziękujemy Wam pięknie za uwagę i mamy nadzieję, że do zobaczenia.
Cześć!
Pa!